Szanowni Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia i nowy 2014 rok. Z tej okazji w imieniu pracowników urzędu i swoim własnym składam najszczersze życzenia. Niech będą one okazją do zadumy, przyniosą wytchnienie od codziennych trudów i radość z rodzinnych spotkań. Niech nowy rok 2014 obdaruje Państwa zdrowiem i nieprzemijającym szczęściem.